Hello, hello, witam Was serdecznie tutaj z tej strony Agata. Na zewnątrz śnieży, więc ja tutaj w swoim pokoiku nagrywam te filmy z taką nadzieją, że będziemy wspólnie tworzyć coś wartościowego, czytając te wersety, modląc się wspólnie, również pisząc komentarze. Tworzymy takie fajne środowisko, gdzie wiele osób może uczyć się, jak studiować Pismo Święte, jak je rozumieć, bo ono jest tak pełne skarbów, ale takich skarbów nieodkrytych, często przeoczonych. I kiedy jesteśmy z innymi ludźmi, kiedy słuchamy innych ludzi, jak oni rozumieją to słowo, to wow, otwierają nam się oczy, zaczynamy rozumieć więcej i sami zaczynamy też więcej czerpać. Tak więc to jest bardzo wartościowe, że tutaj jesteś i też bierzesz udział, wierzę, że aktywny. Jak wiesz, niedługo startuje Szkoła Pasji i Wizji. Jesteśmy już po szkole słuchania Boga. Kolejny etap dla tych osób, które chcą się bardziej zaangażować w rozwój duchowy. Chcą w tym roku zrobić postęp, chcą pójść dalej, przestać kręcić się w kółko, co roku narzekać, że nic się nie zmienia, tylko chcą postawić konkretne kroki, żeby lepiej rozumieć Biblię, żeby lepiej usłyszeć słyszeć Boży głos, Jego wskazówki, Jego wskazania odnośnie naszego życia, ale również Jego głos odnośnie nas samych, kim my jesteśmy, żeby, żeby to w końcu uchwycić, to nasze powołanie, to do czego On nas nakłania, ale również zyskać taką odwagę do działania w życiu codziennym, dlatego że moja szkoła koncentruje się na praktycznym zastosowaniu tego, czego się uczymy. Wiele szkół jest czysto teoretycznych, tych teologicznych, nawet kursów biblijnych, które spotykamy tutaj w sieci, w internecie tego już się trochę porobiło. Ja, yy, ja mam taką wizję i wierzę, że od wielu lat wiele osób też to uchwyciło, żeby w, w praktyce od razu stosować to, czego się uczymy i przez to staje się to częścią nas, częścią tego nowego człowieka w Chrystusie. Także już nie musimy po prostu myśleć, tylko zaczynamy robić automatycznie, mając pewne nawyki. Tak więc Szkoła Pasji i Wizji rusza w połowie lutego i będziemy mieli dobry czas. Mam w tym roku tylko sto miejsc. Wierzę, że przez to również, że, <clears throat> że ta szkoła jest intensywna, krótka, ale taka właśnie znacząca, to łatwiej znaleźć czas na to, żeby, żeby właśnie te cztery miesiące poświęcić. Jak są dłuższe szkoły, roczne, dwuletnie, trzyletnie, to jest bardzo trudno jakby skupić uwagę, ale cztery miesiące jest w stanie każdy, każdy z siebie dać coś. Raz w tygodniu się spotykamy online, gdzie mamy takie bardzo yy, syte, że tak powiem, i nauczanie, i praktykę, i spotkania w małych grupach, gdzie jest społeczność. Yy, I wierzę, że może być to dobrym miejscem rozwoju dla Ciebie, jeżeli może nie masz takiej możliwości gdziekolwiek indziej. Tak więc tutaj pod spodem znajdziesz pod nagraniem link, żeby poczytać więcej o tej szkole, zapisać się na listę oczekujących.
Dlatego, że już lada chwila otwieram zapisy i będziemy ruszać. Dobrze, kochani, dzisiaj mm, list do Efezjan, mm, mój ulubiony. Pierwszy rozdział, piąty werset. Z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów. Wiecie, uwielbiam ten zwrot. Z miłości przeznaczył nas dla siebie. <laughs> Wiecie, no fajnie być synem, ale kiedy jeszcze słyszysz, że jesteś takim ukochanym synem, takim, żeby ojciec miał przyjemność z bycia ojcem, żeby ojciec miał przyjemność z tego, że ma syna, że nie jest sam. No, jakby to może poczuć ktoś, kto ma dzieci. Jaka to jest, jaki to jest przywilej mieć dzieci, jaki to jest przywilej mieć kogoś, kto jest z twojej krwi, ale niekoniecznie z twojej krwi, bo to może być przybrany właśnie e, dzieciak, który, którego po prostu pokochałeś, pokochałeś i nie jesteś sam, tylko kochasz kogoś i inwestujesz w niego i dajesz tą miłość i wylewasz i patrzysz, jak ta osoba wzrasta, jak staje się silniejsza, jak w końcu ciebie przerasta. To to jest olbrzymia przyjemność. Tak sobie myślę, jak Bóg musi mieć wielką przyjemność, mając nas za dzieci, mając tak wiele dzieci. I On też to uwielbia. On po prostu z miłości przeznaczył nas dla siebie. Do czego jesteś przeznaczony? A w Szkole Pasji i Wizji rozmawiamy o naszym powołaniu, do czego Bóg mnie przeznaczył. Przede wszystkim, i to jest wielkie odkrycie, Bóg przeznaczył nas do miłości. On przeznaczył nas do kochania Jego i do kochania innych ludzi. I to jest wielkie odkrycie, bo no niby to jest takie oczywiste, ale kiedy my się w to zagłębimy, to już sposób, w jaki będziemy kochać, jest mniej ważny niż sam fakt, że będziemy kochać. I, i On z miłości nas przeznaczył dla siebie. Jesteśmy przeznaczeni dla Niego. Dla Niego jesteśmy. Istniejemy dla Niego. Nawet jeżeli nie masz żadnego innego powodu, żeby dzisiaj wstać z łóżka, bo masz depresję, bo się źle czujesz, dla Niego istniejesz. Dla Jego przyjemności, dla Jego miłości, dla, dla Jego rozkoszy, dlatego, że On lubi z Tobą być. Bóg lubi z Tobą być. On chce z Tobą być całą wieczność. On sobie nie wyobraża wieczności bez Ciebie. On Cię stworzy, ponieważ chce być z Tobą i chce, lubi, chce, lubi, będzie z Tobą. <laughs> To jest niesamowite. Wiecie, no taki krótki werset, ale on pokazuje takie serce Ojca z unikalnej strony, gdzie, gdzie Bóg już nie jest po prostu Bogiem, który ma bardzo wiele na głowie, bardzo wiele ludzi stworzył, bardzo wiele spraw e, załatwia, tylko to jest Bóg, który potrzebuje relacji, potrzebuje miłości i ciepła. On niby nie potrzebuje niczego, ale jednak potrzebuje. Tak stworzył nas, żebyśmy my też potrzebowali, żebyśmy tą miłość czuli. Boże, my Ci dzisiaj dziękujemy za Twoją miłość. Dziękujemy Ci za to, że Ty wyrażasz tą miłość i pokazujesz w ten sposób, jak ważni jesteśmy dla Ciebie.
Że my rozumiemy, że nie jesteśmy w stanie być jakby kimś innym albo, albo próbować być kimś innym, żeby Ciebie zaspokoić, tylko po prostu będąc sobą, będąc sobą już jest dobrze, jakby. <laughs> Oczywiście bez grzechów, ale jakby będąc sobą, um, Ty widzisz w nas tak wiele radości masz w nas, tak wiele w nas widzisz, tak wiele w nas złożyłeś, że istniejemy dla Twojej chwały, istniejemy dla Twojej radości. Przeznaczyłeś nas dla siebie, żebyśmy byli Twoi, żebyśmy byli z Tobą, żebyśmy przez całą wieczność ze sobą obcowali, rozmawiali, planowali. To jest niesamowite. Boże, dziękujemy Ci za to, że nas tak ukochałeś i że ten świat, który jest taki ciemny, bez miłości, może poznać Ciebie i Twoją miłość i może być przemieniany przez tą miłość. To jest najpotężniejsza siła. Dziękujemy Ci, chwalimy Twoje imię, rozkoszujemy się też Tobą, chcemy się nauczyć rozkoszować, chcemy się nauczyć odczuwać tą miłość, żeby ta miłość tak głęboko zeszła do naszych serc, głęboko zeszła i roztopiła je, żeby je roztopiła, żeby nasze serce były roztopione Twoją miłością. Modlimy się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Wow, dzisiaj chciałabym bardzo, żebyśmy w komentarzach właśnie takie uwielbienie Bogu posłali, wiecie, i takie intymne uwielbienie, żebyśmy powiedzieli Tacie, jak bardzo Go kochamy, jak bardzo Jego miłość znaczy dla nas, jak dużo to dla nas znaczy, jak, jak bardzo to cenimy. Dajcie, dajcie wyraz tej, tej chwale, tej, e, temu uwielbieniu w stosunku do Boga właśnie teraz w komentarzach. Skupmy się dzisiaj właśnie na tym, żeby posłać miłość, e, <laughs> takie wielkie serducha, żeby poszły w kierunku Boga. E, żeby On był w centrum, żeby o nim teraz rozmyślać. A my widzimy się jutro rano. Trzymajcie się, pa pa.